Jazdunia!
Dobrze, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Proszę, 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 wygrasz, proszę.
Mamo, spróbuj w to zagrać. Dobrze.
Bilet kosztuje.
Piwo, piwo, piwo to moje życie.
Jak nie wajgra z prosku do prania, to będziesz spała na podworku.
Ale to chyba jest łatwe.
Racja.
So.
Możliwe. Kto w tę grę wygrywa?
Shrek.
Jeszcze zobaczymy.
Hej, z tej strony Mama Banana. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy grać w Painkillera. Wybieramy sobie poziom trudności. Oczywiście ja wezmę sobie koszmarek i odpalamy gierkę. Dobra. Gramy sobie z takim demonem, który ma głowę jakiegoś gremlina, czy nie wiem, cokolwiek to jest, i strzela sobie takim laserem. Żeby było śmiesznie, ta głowa nie ma reszty ciała. I nie wiem, jak on strzela tymi oczami, także no nie mam pojęcia. Tak sobie strzela. Ale laserek jest fajny. Ziu, ziu, ziu z laserka. No, pokonany wróg. Dobra, i lecimy do kolejnego poziomku. No i teraz jest taka beka, mamy taką kostkę Rubika, która no krzywdzi wrogów. No i tu mamy oczywiście kości dla naszego pieska i lecimy rozwalać złych kostką Rubika. O, przeciągnęliśmy sobie jakiegoś pajaca, no i następnego bieremy, dobra. I kolejny pajac, dobra. Lecimy dalej, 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 no i tutaj oczywiście niszczymy, niszczymy, niszczymy kostką, niszczymy, niszczymy, no i niszczymy w końcu. Dobra, lecimy dalej, znowu niszczymy, musimy uważać na te prochy, bo coś rzucają i nas krzywdzą. Bierzemy sobie gluty i kolejnego sobie, no, nawalamy, nie? Tego gościa. No i walimy, walimy, dobra. Tutaj kosiarką odpalimy i dobra, i tutaj są gluty, o, zniknęły gluty, dobra, tu są jeszcze gluty, dobra, weźmiemy sobie gluty i jedziemy dalej, dalej, bierzemy prezenta, zapis, dobra, mamy pukawkę fajną, kości dla psa, no i strzelamy, puf, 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 puf. Ała, podpaliła mnie ta świnia mała.
No to będziesz spała na podworku.
Na pocieszenie otrzymasz depresyjnego misia Patrz jaki on ma cień pod oczami.
To dlaczego ten mis jest uśmiechnięty?
Bo został stworzony w czajnach.
Co?
Mamy, ja chcę do boniaca.
Nie tykaj go. On śmierdzi starymi jajami.
Smuteczek.
Czego ty chcesz?
Chodźcie, chodźcie! Kto trafi w środek tarczy, wygra misia giganta. Nic z tego, nie wygra pani. Kobiety kiepsko strzelają.
Przepraszam, co pan mówi?
Strzelanie jest trudne.
Ile kosztuje bilet?
Piwo. Mama świnka wygrała.
Mamus, patrz, tam jest Foxy.
Nic do niego, on śmierdzi stara kupa.
Smuteczek.
Co?